Mateusz Kaniowski, a ze mną gość, który udowodnił, że jego słowa są prawdziwe.
Cześć Mateuszek, kłaniam się, no.
Kaczor.
Tak, no kurde, jestem zadowolony, no wiesz, nie ma się może za bardzo czym szczycić, ale po tylu upadkach myślę, że jest się z czego cieszyć i zwycięzców moim zdaniem się nie ocenia, ale no jest dobrze moim zdaniem.
Myślę, że powiedziałeś, co zrobisz, czyli biłeś do końca, jak była szansa, ładowałeś nawet i soccer kicki, zrobiłeś to tak, jak się... O, jak sobie ktoś wyobrażał, jak będzie się bił Kaczor BRS, to właśnie sobie tak to wyobrażałem.
No to dziękuję, że tak myślałeś, bo pewnie wielu myślało, że będzie ciężko, no ale wiesz, nie jest może to zbytnio jakiś zawodnik, z którego można się szczycić, no ale tak jak powiedziałem przed chwilą, po 19 latach więcej miałem tych upadków niż wzlotów, także tak jak powiedziałem ci ostatnio na wywiadzie, lepiej tutaj zwyciężać, czasami może nawet przegrać, nie wiem, życie różne scenariusze pisze, ale lepiej być tutaj z jakimś czempionem, wiesz, niż pod żabką robić kombinacje alpejskie, wiesz, o co chodzi.
Wiadomo było, że kombinacje parterowe będzie wykonywał Jaś i obalił cię od razu, bo ty kopnąłeś trochę niepotrzebnie i się wpakowałeś w bardzo duże kłopoty.
Tak, pakowałem się w bardzo duże kłopoty, ale wyszarpałem to co moje, nie? Wyszarpałem. I co tu więcej powiedzieć? Tak marzył o tym parterze, tak chciał wygrać, tak chciał zadusić, że jak widziałem go u lekarza, to się pytali go, czy trybi, czy może już rozmawiać, a tam widać było, że białka się przekręcają.
Próbował ci zapiąć trójkąt nogami i był nawet względnie blisko, natomiast ty miałeś taktykę uliczną na obronienie trójkąta, czyli nie technika, tylko cały czas sagany na głowę.
Mordo, ja dzisiaj tu na dachu Polsatu, żeśmy pierwszy raz trenowali, z koledzy mi pokazali, jak obalać parter, jak switcha się, to jak to się nazywa?
Przetoczenie?
Nie, że biodrami schodzisz i chłopak.
Tak.
Jak to się nazywa? Coś na S chyba, nie pamiętam, nie?
No wybronienie obalenia.
No to ja to dzisiaj 15 minut na dachu robiłem, nie? Ja w ogóle, <laughs> wiesz, nie przygotowywałem się do parteru, absolutnie.
To jest odrzut po prostu nóg.
Odrzut nóg do tyłu, splął, tak? No, to jakoś tam, no wyszło dobrze, no wyszło, jak jest zwycięstwo, to jest dobrze, nie?
No i druga runda, czyli K1. I tam weszliście w mocną wymianę, tam mocne szły bomby, ale jak ci się udało usadzić Jasia, pierwsze co zrobiłeś, to się rozpędziłeś i potężny soker na głowę. Jakby Jasiu nie wstał, byłby zdyskwalifikowany i byś przegrał.
Jego mać, dobrze, że wstał ci powiem, bo to są przyzwyczajenia z podwórka po prostu, wiesz, Mati, to są przyzwyczajenia z podwórka, ja tak do końca, kurwa, tych zasad, na przykład K1, jakiś tam, kurwa, to, tamto, to, tamto, ja tych zasad tak za bardzo nie znam, ja jestem chłopak prosty z podwórka, wiesz. Instynkt łowcy się włączył, kop na łeb poleciał, nie, i tyle, no co ci powiem.
Czy oddajesz szacunek Jasiowi, że nie wykorzystał tego i wstał?
Ja nie mam do niego szacunku.
Okej. Natomiast to chodzi mi o to, że wiesz, gdyby on chciał przeaktorzyć, to by nie wstał i byś przegrał, więc się zastanawiam, jakie ty masz odczucia wobec niego za to, że jednak no po męsku bił się do końca.
Nie mam. Ja mam tylko odczucia, że jestem z siebie zadowolony, że wygrałem. Ja nie chcę o nim rozmawiać po prostu, nie. Nie.
Okej, czy czujesz, że misja, którą sobie założyłeś przed tym wszystkim, została wykonana?
Misja zakończona, amen. <laughs> <laughs>
Dobra, droga sportowa teraz w życiu?
Tak, to mnie właśnie, tak ostatnio wspomniałem, to mnie motywuje do dalszej drogi w sporcie i na pewno parę miesięcy i już będą poważniejsze porządki robione, nie już takie Jasie, a ja już teraz będę wchodził w 100% w sport i z poważnymi ludźmi. Zresztą cały czas poważni ludzie mnie prowadzili, tylko mówię, ja jeszcze do dzisiaj szlugi palę, wiesz, o co chodzi, nie? I ja jeszcze mam problem ze szlugami, ja ramę dziennie szlugów palę, wiesz, o co chodzi. Muszę to rzucić, wiesz, i na poważnie się wziąć za sport. Wiesz, no po tylu latach, wiesz, zarzucania różnych substancji psychoaktywnych, to mimo woli te szlugi mnie jakoś tam niby tam, wiesz, psychicznie uspokajają, nie?
Ramę dziennie, no przydałoby się. Czy jesteś zaskoczony tym, jak ludzie cię odebrali?
A jak mnie odebrali?
No jak czytam komentarze, no to ludzie bardzo propsują to, co zrobiłeś.
Nie mam pojęcia, no przecież nie wyszedłem od razu do ringu i nie wsiadłem w telefon, tylko od razu zadzwoniłem do kobiety, czy wszystko w porządku i to jest dla mnie najważniejsze, nie?
Już ci to przeczytam w takim razie. Pierwsze komentarze z brzegu, pod postem Kaczor BRS wygrywa.
No mów, mów, Mateuszek. <laughs>
Przyznaj coś, prawdziwy Sigma, on wszedł do klatki nie wygrać, a zniszczyć przeciwnika. Prime, gratulacje odkrycia takiego zadymiarza, bo dla niego między innymi kupiłem pay-per-view. Kaczor wśród bażantów, niesamowity filantrop, człowiek sukcesu, trzeba go nam najwięcej. Czyli widzisz, ludziom się spodobało to michałkowanie i bażantowanie.
No bardzo mi miło, bardzo się...
Wygrałeś?
Tak. Ty też, ja widziałem, ty też rękę ci podnieśli, walczyłaś, ty też bardzo, no kurwa, daliśmy radę mocno.
Gratulacje! Ale dobrze, kurde! Kozacko, dziku. No, zajebiście, gratki.
Jeszcze raz gratuluję. Wzajemnie. No, no.
I reasumując, no myślę, że nie mogłeś się spodziewać, że aż tak dobrze i pozytywnie zostaniesz odebrany przez ludzi.
Bardzo mi miło z tego powodu, bardzo mi miło z tego powodu, bo przeżyłem, byłem w piekle, przeżyłem bardzo wielki hardcore w życiu, a że ludzie mi miło odbierają, to jest tylko można mieć z tego satysfakcję i się cieszyć i iść dalej do przodu bardziej zmotywowanym.
Pytanie, jak będzie wyglądał after Kaczora BRS.
Nie, no jedziemy prosto do hotelu, woda mineralna, <laughs> kupię sobie szlugi, muszę szluga zapalić, bo mi korki szluga zapalę i od razu się idę wykąpać. Kładziemy się, jakiś sobie film puszczę i do rano pociągiem wracam do rodziny, nie?
Kurde, człowiek jak dojrzały.
No to no tak jak mówiłem, tak robię, nie?
Dobra, powiedziałeś, że dorosłeś do tego etapu, dorośniesz, żeby wyjaśniać kolejne osoby mocniejsze, w cudzysłowie, od Jasia.
Pewnie chcesz się zapytać, kto następny.
No oczywiście. W sensie, kto jest osobą do wyjaśnienia przez ciebie?
Słuchaj, to jest troszkę prowokacyjne pytanie, Mateusz i... Dobrze, przepraszam, Mateuszek. I to jest za szybko, żeby, wiesz, w emocjach ci mówić.
Ale nie, chodzi mi o to, czy masz kogoś w internecie?
Mam na oku paru bażantów do wyjaśnienia.
Ja cię właśnie pytam o skład tej bażanciarni.
Nie, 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 absolutnie nie teraz.
Nie wiedziałem, że taki ornitolog z ciebie, że masz tutaj cały, wiesz, gamę.
<laughs> Nie, nie, nie. To jest wszystko tajemnica i element zaskoczenia. Musicie być czujni i czekać.
Kurde, ale myślałem, że Jaś jest największym z twoich rywali. W sensie...
Na chwilę obecną był, no wiesz, bo sam to sprowokował. Ja ci, Mateusz, mówiłem w wywiadzie, że ja nawet nie miałem w planach, żeby z jakimś z Małgośką walczyć, nie? Małgośka sprowokowała, chciała, no to ma kopa na łeb i siemano.
Dobra.
<laughs>
Czekaj, rozśmieszyliśmy tym kopem na łeb. W każdym razie, byłeś w szoku, że on tyle ustał, bo był taki moment pod siatką, kiedy zadałeś taką serię z 5 mocnych.
Kurwa, jak chłop <laughs> tyle lat, wiesz, niby trenuje. Ja 2 miesiące trenowałem, wiesz, jeszcze palę ramę szlugów dziennie, no to było to delikatne wyzwanie, no, bo ja wiem, że nie jeden by się zesrał i nawet by nie wyszedł, wiesz, to jest kupę ludzi, no są te emocje, wiesz, o co chodzi, no jakby nie było, wiesz, wiadomo, ty jesteś przyzwyczajony, kupę wywiadów przeprowadziłeś, widziałeś tysiące ludzi, wiesz, ale nie jeden kozaczek, co kurwa się tam pruje pod żabką czy coś, kurwa, na pewno by się zesrał, kurwa, wchodząc po samych schodkach w dół, wiesz, o co chodzi, nie?
No i właśnie się zastanawiałem, bo ty w jakiś sposób walczyłeś też o swój szacun na dzielni.
No to kurwa, no to kurwa, walka o przetrwanie, nie, że tak powiem w cudzysłowie, nie?
No tak jak powiedziałeś, shotgun w łeb, jakbyś przegrał.
Nie, to znaczy, to był no tragedia życiowa by była, nie mogłem do tego dopuścić, kurwa. Zagryź i tyle.
Czyli co, byłeś zestresowany bardzo wchodząc? To co mówisz teraz?
Nie, absolutnie nie. Byłem spokojny, aczkolwiek wiem, że troszkę tlenu mogło zabraknąć. Wiesz, nie mówię o Jasiu, ale mówię ogólnie, wiesz. Ja jeszcze palę, mówię, ramę szlugów dziennie, kurde, wiesz, po 19 latach tego wszystkiego, tego ambaransu i zarzucanie różnych <laughs> substancji psychoaktywnych, jeszcze ja od razu jadę do sklepu po karton szlugów, w cudzysłowie, i muszę chyba z 2 naraz zapalić, wiesz, idę się kąpać i mówię, idę się kąpać, coś zjemy i rano do domciu, nie?
Dobra, Kaczor, jakie ty masz przesłanie dla ludzi, którzy cię oglądali i cię propsują, tak jak ci przeczytałem komentarze?
Kochani, tak jak powiedziałem przed chwilą w wywiadzie, jak zamkną się drzwi, szukajcie otwartego okna. LOBRS, pozdrawiam i sprawdzajcie nowy teledysk, Styki się palą. I czekajcie na nową płytę. Pozdrawiam.
Bo ty dopiero co wrzuciłeś nowy teledysk. Bardzo dziękuję, Kaczor. Jesteś na pewno odkryciem roku we Freak Fightach, tak więc widzimy się na pewno na następnej gali.
Dziękuję, Mateusz. Dziękuję, trzymaj się, brachu.
Trzymaj się, byku, pozdro.
Z Panem Bogiem, hej.